Barwy biała i czerwona zostały uznane za narodowe po raz pierwszy trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku podczas obchodów pierwszej rocznicy uchwalenia ustawy rządowej. Damy wystąpiły wówczas w białych sukniach przepasanych czerwoną wstęgą, a panowie nałożyli na siebie biało-czerwone szarfy. Nawiązano to manifestacją do heraldyki Królestwa Polskiego, białego orła na czerwonej tarczy. Barwy Rzeczypospolitej Polskiej stanowią składniki flagi państwowej. Ustawa stanowi, że barwami Rzeczpospolitej są kolory biały i czerwony ułożone w dwóch poziomach, równoległych pasach tej samej szerokości, z których górny jest koloru białego, a dolny czerwonego. Obowiązująca flaga Rzeczypospolitej jest prostokątem o proporcjach pięć do ośmiu, podzielonych na dwa poziome pasy, biały u góry i czerwony na dole. Dopuszcza się także wieszanie flagi w formie pionowej wstęgi. Wówczas barwa biała powinna znajdować się po lewej stronie lub przy drzewcu. Od roku dwa tysiące czwartego drugiego maja jest w Polsce oficjalnie obchodzony jako Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej.